Cześć kochani, witam Was serdecznie w ten piękny, słoneczny, sobotni poranek. Wybaczcie mój zachrypnięty głos, ale tradycyjnie moje przedszkolaki poczęstowały mnie jakimś wirusem, więc walczę od tygodnia z zatokami. No i teraz mi się coś na gardło jeszcze rzuciło, bo mnie boli i mam chrypkę. Tutaj wita Was moja słodka kapibara, kawiara, przyklejona do laptopa, ponieważ siedzę na zajęciach. Akurat mam teraz przerwę od studiów, bo robię tam plastykę i technikę online, więc żeby umilić sobie troszeczkę czas podczas słuchania wykładów, podziergałam takie kwiatuszki z foamiranu. <clears throat> Akurat będą mi potrzebne do komunijnych projektów. Jeszcze muszę kilka dorobić, bo szybko się robi. Taki zielony troszeczkę i tutaj z kremowym. A chciałam Wam dzisiaj troszeczkę też poopowiadać o moich roślinkach. Troszkę się tutaj zadziały rzeczy, których nie planowałam, ale to za sekundkę. Pamiętacie to moje piękne Epipremnum Global Green, które tutaj tak ładnie zwisało sobie z tej szafeczki? Otóż nie mam pojęcia, czy zadziałał mój kot wszędobylski, czy po prostu ta ziemia, która jest, była troszeczkę już za bardzo wysuszona i przez to, że on stał tak na brzegu tutaj tej szafki i się tak rozkładał pięknie, no to te jego gałęzie pociągnęły i przedwczoraj chyba wieczorem wchodzę do pracowni, a on leży po prostu na podłodze. Niestety troszeczkę przyrostów mi się połamało. To, co tutaj widzicie, no to udało mi się odratować. Tam są chyba 4 pędy. Zapalikowałam go i myślę, że to będzie dla niego najlepsze rozwiązanie, ponieważ epipremna bardzo lubią się wspinać, więc tutaj myślę, że też będzie fajnie. No, szkoda by mi było, gdyby ten piękny kwiat się po prostu nie uchował. Mam dużo szczepek w drugim pokoju i zaraz Wam je też pokażę. Tutaj, jak widzicie, jest ta moja monsterka <clears throat> z Castoramy. Ta ma piękne te liście, dwa nowe wypuszczone, ale niestety znalazłam w niej kolonię wełnowców. Są takie białe, białe robaczki z wąsami. Na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo sympatycznie, nawet jednego miałam na ręce, ale niestety dziady są no, strasznymi szkodnikami. Dobrze, że szybko udało mi się odnaleźć ich miejsce zamieszkania, bo się ukryły, słuchajcie, tu.
Ech, widać mój paluch. Tutaj były te takie suszki od monstery. Ja to odrywam, a tam po prostu aż bialutko od tej wełny, którą one tworzą. No niestety ziemiórki mi również powróciły, więc żagielek żółty na nie przygotowałam. Stosowałam ten bros do kontaktu taki przeciwko mrówkom, muchom i tym ziemiórkom. No i dopóki był włączony, to działał, a niestety jak już się skończył i ten ich cykl rozwojowy poszedł dalej, no to zaczęły znowu wyłazić, więc coś muszę innego wykombinować, żeby się ich pozbyć. Na oknie zamiokulkas, który już tutaj całkiem pokaźne wypuścił te nowe pędy. Pamiętacie, ostatnio jak Wam pokazywałam, to miał tylko takie malutkie zawiązeczki, a tu są te dwa piękne pędy. Tutaj jest mój sznur pereł. Troszeczkę go zagęszczam, więc nic tutaj nie zwisa, tylko sobie tak ładnie rośnie w ziemi. No i kaktusy niezmiennie stojące. Przechodzę do drugiego pokoju. Nie patrzcie na to okno, od razu Wam mówię, bo tu noski zwierzaków są i muszę umyć. Jesteśmy w salonie i zobaczcie ofiary po prostu wypadku z Epipremium. Te listeczki udało mi się odratować. Jakoś stawiłam je do wody, próbuję ukorzeniać. Tutaj słoik jest po prostu brudny farbą akrylową, ale to już nie dało mi się tego, słuchajcie, zmyć. W środku jest czysto, więc nie martwcie się, że te liście stoją w farbie, więc no, absolutnie. No i tutaj mam te większe gałązki, które się ułamały. Również moja Silver Lady, która tutaj stała tu koło telewizora na tym paliku, no też zaczęła mi żółknąć. Niestety była chyba już w sklepie przelana i to bardzo, ponieważ te listki tutaj zauważyłam, że tutaj te kłącza zaczęły się robić takie ciemne, przezroczyste, po prostu było no, zgniły, tak? Tu z kolei widzicie moją piękną monsterę Adansonii, małpkę tak zwaną. Ma tutaj dużo nowych listków. Tutaj Tutaj tak puszcza coraz większe liście, dzięki temu, że ją przypalikowałam. No, jestem bardzo zadowolona z tego, jak odżywa, bo już też bałam się, że nic z niej nie będzie, ale jednak daje radę. Stoi sobie na keramzycie, żeby mieć troszkę więcej wilgoci, ale żeby nie miała bardzo mokro. Tutaj mam nowy nabytek. Jest to Peperomia Raindrops. Podobna do Pilei Pieniążek, bo też ma takie mięsiste i takie zaokrąglone te liście, ale różni się tym, że jej liście są właśnie w kształcie takiej łezki, kropli. Na razie ją przesadziłam. Troszeczkę się tak rozłożyła. No zobaczymy, jak sobie będzie radzić. Przesadzajcie kwiaty, słuchajcie, koniecznie. Jak kupujecie kwiaty jakieś z dyskontu, przesadzajcie je od razu, bo ta była wsadzona, słuchajcie, w jakąś gąbkę i ta gąbka była po prostu tak zbita, tak zbrylona, jeszcze jakaś taka ciągnąca się, że naprawdę musiałam sporo korzeni odrzucić, żeby móc uwolnić ją. Dlatego taka jest troszeczkę rozłożona, bo musiałam podzielić ją na trzy mniejsze części, żeby ją w ogóle oswobodzić z tej gąbki. Kolejnym kwiatkiem, który chciałam Wam pokazać, to jest Ceropegia Woodii, którą widzieliście w poprzednim filmie, tym z zazieleniania pracowni. Ona sobie wisiał na tej półeczce na ścianie i miał tam tylko cztery takie długie odnóżki. Stwierdziłam, że podzielę go i zagęszczę po prostu tutaj od góry, żeby no, mieć większą tą roślinkę. On bardzo ładnie odbija, ma już młode odnóżki. Tutaj widzę, że nie wiem, czy będzie widać, może troszkę wyostrzę. Tam już też coś zaczyna wychodzić. I uwaga, uwaga, i tutaj taki malutki listeczek, więc no coś się zaczyna fajnego dziać. No i czekamy, czekamy. Na razie nic tutaj nie widziałam, żeby odrzucał, nic nie żółknie, nic nie gnije, więc jest spoko. Obok niego, czy ja go tak przenoszę, wiecie, jak jest dobre światło, to go zabieram na okno. Na razie stoi tutaj, żeby kot się do niego nie dobierał. I tutaj na stole moja stojąca ta agloanema. Myślałam, że to są, słuchajcie, liście, ale koleżanka powiedziała mi, że najprawdopodobniej to są kwiaty. Czyli zacznie mi kwitnąć, no bo widzicie różnicę, tak? Tutaj wychodzi taka rurka liściowa, a tu jest po prostu taka Nie wiem, jak to nazwać, taka szyszeczka, jakaś taka, no nie wiem, co to jest. Te kwiaty, jak czytałam i oglądałam w internecie, wyglądają troszeczkę jak kwiaty skrzydło kwiata, wiecie, ten taki, zresztą zaraz Wam pokażę kwiaty skrzydło kwiata, to będziecie mieć porównanie, tylko one są takie bardziej mięsiste i tutaj mam wrażenie, że tutaj już zaczyna się troszkę otwierać i to jest ten środek, a kwiatek to jest po prostu to. No ale zobaczymy, czekamy, będę Wam pokazywać na bieżąco, co tam się dzieje. Tutaj kolejna aglaonema, tu już przechodzimy do tej mojej ścianki z lustrem, gdzie jest ten mój mały busz. Tu były nowe liście, które się rozwijały dopiero kiedy Wam nagrywałam to zazielenianie pracowni i zobaczcie, one się nie zdążyły dobrze jeszcze otworzyć, a już zaczęły wychodzić nowe i tu jest w jednym i w drugim chyba też gdzieś, o. I tu jest, słuchajcie, kolejny listek. No strasznie mnie cieszy, kiedy widzę, jak one rosną. Ta aglaonema z Ikei również ma tutaj już, zobaczcie, jakiego pięknego, dużego liścia. A to są kwiaty, skrzydło kwiata. Jeśli ktoś nie wie, a podejrzewam, że wszyscy <laughs> wiedzą, to jest bardzo popularna roślina. Więc te kwiaty aglaonemy, one są takie bardziej właśnie mięsiste, nie mają tej takiej szyszeczki z tymi wypustkami, tylko ona jest taka bardziej gładka. No zobaczymy. Trochę mi tutaj pyłku nawpuszczał. Ta aglaonema również wypuściła listeczek i widzę, że puszcza kolejny. Cieszę się bardzo, bo ona była taka dosyć marna. Oczywiście odrzuca dolne liście, ale puszcza nowe, więc jest jej dobrze. W tle słychać nawilżacz, bo robię tutaj spa mojej monsterze Thai Constellation, którą udało mi się kupić w Biedronce. Szał po prostu na te monstery, ale jest przepięknie wybarwiona. Różni się od monstery z wariegacją, że te jej wybarwienia nie znikają i nie są białe, tylko takie bardziej takie budyniowe. I zobaczcie, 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 jaki piękny, duży liść idzie. Ten też jest taki maleńki, ale zobaczcie, jak pięknie wybarwiony. I ten pół na pół. Niestety ten jeden maluteńki odrzuca. No ale to do przewidzenia było. No i ta tutaj jeszcze ma jeden listeczek.
Tak samo dobrze się czuje moja alokazja Bambino. Też troszeczkę odchorowuje, ale puszcza tutaj młodego listka, więc może będzie ok. Idziemy, idziemy, idziemy dalej. No tutaj moja piękna kalatea też wypuszcza młode listeczki. A tutaj też jest kalatea makojana. Ona bardzo przechorowała przesadzenie, podróż i w ogóle zbrązowiały jej te brzegi, ale cały czas pracuje, wypuszcza bez przerwy nowe liście. Jestem z niej mega, mega dumna, jest piękna, gęsta. Zobaczcie, co nie rozchylę gałązki, to są po prostu nowe, nowe liście. Gdzieś tam w środku jeszcze coś się dzieje. O, widzicie, kolejny. Więc na razie tak to się prezentuje. Wszystkie kwiaty pracują. Nawet te moje agloanemy takie najmniej, że tak powiem, udane, te biedronkowe, ale widzę, że o, tam nie będę jej wyciągać, ale widzę, że tam w głębi też już się pojawił liść. No więc jest super. Tutaj ten mój skrzydłokwiat z wariegacją również puścił dwa kwiaty. I jeszcze kwiaty mam w kuchni, ale to jest na odrębny filmik materiał, bo tam mam po prostu taką kwarantannę. Tam mam roślinki, które przyniosłam z pracy, które były do odratowania, były w nie najlepszej kondycji i je po prostu tam zbieram i daję im czas, żeby sobie swobodnie, spokojnie dochodziły do siebie. Tam mają bardzo dobry dostęp do światła. No i tak to wygląda. Pa!